Polska kontra Francja, mecz o trzecie miejsce, B O trzy, best of seven, przepraszam, że B O trzy powiedziałem, e, pewnie dlatego, że jest trzy do dwóch dla Polski. Po stronie prawej w kolorze czerwonym jest um, Acer Nerchio, jego przeciwnik to Dayshi. Myśleliśmy, że będzie, myślałem, że będzie Stefano, e, jednak jest Dayshi i to będzie ciekawa opcja. Jeżeli teraz, e, dajmy na to Dayshi, od, odpukałem w niemalowane, cholera jasna, nie mam czegoś takiego, w puszce to w głowę się puknę. Jeżeli teraz Dayshi wygra, kto będzie następnym graczem? Już trzeba pomyśleć, czy to będzie Mana, który wygrał z Dayshim już. No na pewno emocje będą dosyć, dosyć wysokie, ale... No właśnie, emocje będą dosyć wysokie. My możemy kogoś... Przepraszam, jest trzy do dwóch. Tak, dobrze, wygrana teraz oznacza, że awansujemy. Że awansujemy, wygramy, zajmiemy trzecie miejsce na Nation Wars. Jej! Nie wiem jak wy, ale ja jestem z tego powodu bardzo podekscytowany i zadowolony, jeżeli coś takiego się uda oczywiście zrobić. Oh. Co my tutaj mamy ciekawego? Patrzyłem na ten czat. Powoli mi już gardło wysiada. No jednak solokast od godziny dziesiątej gardło zaczyna boleć jako tako. Fizycznie się czuję ok, ale gardło. O! Więc może trochę wolniej będę mówił. Jest ekspansja Nerchia. Co jest dosyć ciekawe, że przejmuje ją z przodu Polak. Nie z boku, a z przodu. I to mnie zastanawia w tym momencie, dlaczego ma taki masterplan, wie gdzie jest przeciwnik, no odda, no nie wiem, czy to jest na zasadzie oddala się w jakiś sposób od niego? No nie wiem, nie do końca to rozumiem. Później się spytam Artura, o co w tym wszystkim chodzi, jak jest, może chce w tych okolicach się bronić, może nie chce się bawić na zasadzie, że tutaj dropy by mu lądowały, niech podlatują pod maina. Później się zapytam, dlaczego w sumie tutaj przejmuje. Jest Day, dlaczego został teraz wybrany Dayshi? To jest w sumie dobre pytanie, dlaczego Dayshi teraz y, gra, a nie Stefano. Może Stefano nie czuje się na siłach po raz kolejny z Nerchiem, że w Z W Z nie jest w stanie z nim wygrać. Nie wiem, kiedy ostatnio Stefano wygrał z Nerchiem, trochę mu się przegrywało w W C S. E, <laughs> przy okazji na początku, jak pisał coś e, Stefano w pierwszej gry, nie przetłumaczyłem tego na streamie, ale znaczyło to mniej więcej tyle, że spłoń w piekle. Z tego, co mi wiadomo. Um, hmm. Eee. Dobra, jeszcze queeny są dostawione. Oczywiście. I cóż. Rozumiem, że chodzi o to, żeby też, nie wiem, creep rozprzestrzenić. Nie czaję. Dobra. Bez znaczenia w sumie teraz. Co wykombinuje Nerchio? Chciałbym, żeby był jakiś fajny push na dwóch bazach, ale to jest mało, mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że ciężko jest się wbić do maina i do naturala również. Um, byłoby fajnie, gdyby teraz wbiegł. Da radę? Nie da radę. Zostanie przechwycony przez Marinesy jak coś.
Polak zobaczył chyba jedno, za chwilę się upewnimy, czy Polak zobaczył? Tak, zobaczył, co się dzieje, że jest reaktor, że jest faktorka, więc będą tutaj oczywiście heliony. Jest lair dostawione. Czy mi się wydaje, czy Nerchio spróbuje bardzo szybko pójść w mutaliski? Mam te dziwne wrażenie, że Nerchio bardzo szybko będzie chciał iść w mutaliski. Um, może dostawi sobie tutaj gdzieś spina i na rampie będzie się bronił, jak coś przed harasem. Kolejny gaz jest przejmowany. Um, później się go zapytam dokładnie, bo od razu mówię, na Nimbusie zbyt dużo gier do tej pory nie komentowałem. Jest trzecia baza um, Deishiego, nie wiem, czy ma nick Dan. Pierwsze Heliony się pojawiają i... No i Mutale był tutaj bardzo dobrym pomysłem, o ile nie zostanie to w jakiś sposób zeskautowane. E, to jest dosyć prosta i ważna sprawa. Może udałoby się na przykład tutaj creep rozprzestrzenić i w tych okolicach schować. Um, schować Spire. To też był pomysł nie najgłupszy. Jest ten Spine, o tym właśnie, właśnie mówiłem, że mniej więcej tak się bronić, ale i jest Spire. Jest Spire z przodu, więc skan tutaj nic ciekawego nie zobaczy. Queeny będą na rampie się broniły przed wjazdem Helionów. Czy jeden Queen może zostawić się tak, że nikt nie wjedzie do środka? Wydaje mi się, że jeżeli mocno spróbuje, to da radę. I to jest bardzo ważne, aby to nie zostało odkryte. Do tego wszystkiego jakby Helionem przyjechało obok i by nie nacisnęły, to słuchajcie, można się pomylić, że to jest Spine. To naprawdę można się pomylić, że to jest Spine. Um, Spire mniej więcej za chwilę będzie w połowie gotowe. Queen na razie grzecznie sobie tutaj czeka. Mamy trzy, cztery Heliony. Podwójny, podwójny tutaj um, Engineering Bay. No i teraz blokujemy wjazd. Oczywiście trzeba uważać tam z tyłu, bo Heliony mam wrażenie, że objadą naokoło i za chwilę zaatakują. Nerchio zdaje sobie z tego sprawę, przestawia swojego Spine'a, tylko zdąży się zakopać, zanim Heliony podjadą. Wygląda na to, że będzie, oj, zabraknie trochę tego czasu, ale jednak dał rady przegonić. Ciekawe, czy będzie się teraz tak ganiał. Eee, no czeka na razie, przestawił, ale na razie czeka. Cztery lingi w produkcji. Spire za chwilę skończy się robić. Będziemy mieli gaz na siedem mutalisków, ale w międzyczasie dostawiane są już tutaj wieżyczki. Ten haras zostanie przegoniony, ale to nic, to nie zadziała. Gdyby grał mecha, gdyby tutaj Deishi grał mecha, to co innego. To jest jakaś ślepa kontra na mecha tak naprawdę. Mecha jednak nie uświadczymy, będzie ciężko. Będzie tutaj, będzie tutaj oczywiście ciężko. No cóż, Nerchio przejmuje trzecią bazę. Na pewno jest teraz w miarę bezpieczna, ale ekonomicznie to nie wygląda zbyt ciekawie dla Polaka. E, Wyleciały mutale, pozbędą się tych helionów. Też mutaliski wczesne są fajną opcją, żeby bronić push samymi hellbatami, ale push samymi hellbatami jako takich nie ma, gdyż marinesy są dodawane do tego. Szóstka na przykład marinesów z hellbatami albo czwórka marinesów i zaczynają się problemy. No i co jest? Jest wieżyczka. Udało się jedne, jeden, jedyny mały tutaj Helion oberwał.
Okej. Nie wiem, czy się uda zniszczyć supply depot, raczej mało prawdopodobne. Nie obrywało przy tym żadne. Oj, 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 lingi wpadły do środka. To jest dosyć ciekawa opcja. Uwaga na te miny. Rozsadziły się? Nie. Nie rozsadziły się. Oj! To było trochę ryzykowne. Nerchio próbuje atakować, ale co on tutaj najlepszego? Co to było? Ktoś mi wytłumaczy, co to było? Bo ja nie rozumiem, co to było. I jakie są straty aktualnie? Hmm, chyba nieopłacalne. Nerchio przejmuje trzecią bazę, jeden jeden zaskoczyło już Udejszego, który trzecią może sobie przejąć za chwilę, jeżeli bardzo będzie chciał. Pamiętajmy o tym, że te miny zostały zbufowane ostatnimi czasy i zadają więcej, ten splash damage jest większy. Nie do końca wiem, co Nerchio teraz kombinuje. Ling Bane Muta, ok, ale dlaczego tak? O, o. Nerchio zalagował. O, wywala Polakowi. Może jednak jakiś regame, powtórka z replaya, bo coś było ewidentnie bardzo nie tak. Zero reakcji, tysiąc dwieście M S. Ja mówiłem, że dają Polakom te gorsze kompy. Jeszcze owki obrywają jeden, drugi. Niedobrze, jest bardzo niedobrze. jeden jeden, tworzone u Nerchia. Nie wiem, jak wiele zaczynam się pocić z nerwów. Trzecią bazę próbuję teraz sobie Dejshi przejąć. No coś, coś było nie tak. Coś było tutaj ewidentnie nie tak z tymi kompami przez sekundę, albo no raczej z połączeniem było nie tak. W międzyczasie Dejshi szykuje się do ataku. Nerchio ma bardzo słabą armię, do tego wszystkiego same lingi, dopiero trzeba tworzyć banelingi. Fajnie, że creep jest tutaj rozprzestrzeniony. Um, tylko ja się boję tych min, które jednak mają, zadają jeszcze większy, ten splash damage jest większy. Świetnie, dwie miny zostały ściągnięte, to było bardzo ważne, ale jedna mina jest w stanie zabić teraz dwadzieścia lingów, jeżeli dobrze to wszystko pójdzie. Próba upolowania jeszcze raz tej miny, nie udało się, udało się jednak, bałem się, że ona za chwilę wystrzeli. Dużo lingów zostało zabitych, niewiele jest banelingów, parę sztuk tylko i wyłącznie. Nerchio chciałby z dwóch stron zaatakować Mutale, na szczęście wpada, ojejku, a nie, miny już wybuchły wcześniej. Tylko niepotrzebnie bane'ami Nerchio się na tym rozbił. osiemnaście lingów jest stworzonych. dwadzieścia parę sztuk, speed na banelingach jeszcze nie jest gotowy. Nerchio walczył tutaj przy spanie, miał trochę tych e, mutalisków Polaka, no ale bez lingów jest strasznie niebezpieczny taki atak. I gdyby udało mu się Medivaka jakiegoś zniszczyć, nie miałbym nic przeciwko temu. Splash damage poszedł. Nerchio goni tą armię. Medivaki, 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 zniszczyć przy okazji medivaki, tak niewiele do szczęścia trzeba, żeby nie było później różnego rodzaju dropów. Tu brakuje aktualnie sporów, przydałyby się, bo Dejshi może się zapakować do medivaka i zdropować trzecią bazę. I znowu coś przylagowuje, znowu coś się dzieje nie tak.
Znowu coś jest nie tak z internetem, przynajmniej ja to widzę. Kolejne Bane'y, ale tu już jest speed, to jest bardzo ważne. Tylko mało jest creepu, bardzo mało jest creepu. Polak ma słabszy eko, kurde, sześćset siedemset minerałów różnicy jest w tej chwili. Uwaga na te trzy miny, ależ to uderzyło teraz. Bane'y zdążyły się jednak połączyć, linki podpadają. E, u dołu kolejne banelingi się turlają. Nerchio może z tymi marinesami aktualnie walczyć, jest w stanie to czyścić, ale jak długo będzie w stanie Polak to wszystko czyścić, to jest dobre pytanie. Em, mam wrażenie, że niezbyt długo to się wszystko uda robić. No teraz ta mina to już zaszalała, proszę Państwa, siedem lingów zabitych. Oj! I rozsadził się. I rozsadziło się tutaj, przy okazji jakiś changeling czeka, sporów jak nie było w trzeciej bazie, tak nie ma. Ja cały czas czekam na moment, w którym on to zapakuje i zdropuje się. Nerchio przejmuje kolejną bazę, plus dwa do ataku już u Polaka jest stworzone, to dobrze, u Dejsiego jednak jak upgrade'y już dwa dwa są, więc dwa dwa kontra jeden jeden i tu jest miejsce, w którym Dejsi chciałby walczyć, a Polak nie powinien, czyli tu jest creep. Tu, tu nie ma creepu. Creep jest u góry, creepu u dołu brakuje, creep tumery są rozstawione. Oj, trzy, trzy medivaki, trzy medivaki. Kurde, jedna salwa mogła pójść. Widzieliśmy, jak ten creep był cofnięty, brakuje tego Polakowi, wolałby walczyć jak najdalej od swojej bazy. Widzę, że dostawiony jeszcze jest tor. Pamiętajmy o tym, że terran został zbufowany ostatnimi czasy, po ostatnim patchu i to dosyć mocno i tutaj może mieć Nerchio z tym oczywiście problemy. Baneling zestrzelony, rozstawiona jest armia, ale Nerchio teraz z dwóch stron atakuje, z trzech, próbuje złapać piękne połączenie z Bane'ami, cudowne wręcz i teraz Mutale ruszają do ataku na te Medivaki, on próbuje to jeszcze wyładować, ale to jest bez znaczenia, bo nowe Banelingi się pojawiają i teraz rozwalić tylko te wszystkie... Uuu, mina się rozsadziła, ale dwie zabite jednostki tylko i wyłącznie i teraz Medivaki zniszczyć, nie ma Medivaków, nie ma leczenia darmowego, za pół darmowego. Więc to była nie najgorsza wymiana, tylko eko, eko, eko. Cały czas Polak jest w plecy z eko, potrzebuje tych dron. Potrzebuje Nerchio tych dron, powinien przypatrzyć się na te swoje bazy i pomyśleć, że coś tu jest nie tak. Że ma tego za mało, jest siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu sześciu, to jest te sześćset siedemset minerałów na minutę więcej u Zerga. Ale tu połączenia byłyby świetne, gdyby jeszcze wszystkie mutaliski udało się zniszczyć. Byłoby o wiele lepiej, ale nie wiem, jak długo Nerchio może iść na taką wymianę. Miał po prostu słabsze eko. Do tego wszystkiego jeszcze tory ma, mają priorytet ataku ustawiony taki, że wpierw atakują jednostki latające, potem dopiero jednostki naziemne, więc lingami się tego nie da zalać i zneutralizować. Kolejne lingi są w produkcji, plus dwa do obrony. Tutaj taki plus Polaka, że ma tego coraz więcej tych upgrade'ów. Czeka u góry Bane'ami, czeka u góry lingami, ale też armia u dołu jest mniej więcej gotowa. No będzie chciał zrobić niespodziankę, będzie chciał znowu zrobić sandwicha, ale do końca nie wiem czemu teraz zaatakował Bane od góry, już próbują się tam przedostać, ale pięknie się łączą. No i teraz gdzie w piechotę oczywiście trzeba, Magic Box by się tutaj przydał, już tego nie było, ale no i znowu Nerchio wyczyścił, ale Eko ma za słabe.
Cały czas dwa tysiące minerałów do dwóch tysięcy sześciuset, jeżeli są rzucane muły. I tego nie przejdziesz. Mo-, Francuz może iść na te wymiany. Francuz może iść na te wymiany. Ech. Przy okazji jakaś zakopana pojedyncza mina. Changelingi, kolejne banelingi. Nerchio musi coś zrobić z tą bazą. Byłoby świetnie, gdyby dał radę rozwalić tego orbitala. Ciekawi mnie, czy Dayshi się wróci, kiedy orbital będzie atakowany. Przydałoby się. Tak też jest. Wraca aktualnie na Stimpaku, jedzie. Gdyby udało się rozwalić orbitala, nie da rady. To chociaż może trochę S C V-ek Polak sobie zniszczy. cztery, pięć sztuk, niby niewiele. Jest sześć i jeszcze wieżyczka rozwalona. Tyle przynajmniej się udało coś z tego wyciągnąć. Jeszcze kolejną wieżyczkę dał radę zniszczyć i orbitala nie zniszczy, ale postraszy tutaj. siedem S C V-ek rozwalonych, to jest w końcu pierwszy haras jakiś Polaka. No i wyrównał się z ilością harwesterów. Pamiętajmy jednak o tym, że są muły, muły, muły i jeszcze raz muły. Kolejny orbital to kolejna porcja mułów. Gdyby lingi się gdzieś tutaj wbiły, to też byłoby fajnie, albo banelingi. W sumie to byłby teraz... Oho, banelingi czekają. E, tylko te bane'y muszą naprawdę zniszczyć całe te eko. Gdyby jeszcze orbitala nie zniszczą całe te eko, może padnie, ale pamiętajmy, wtedy Nerchio nie będzie miał tutaj nic do obrony. I za chwilę Bane'y wpadają, już się tam turlają. Dayshi zareagował, widzi, co się dzieje, próbuje się Nerchio połączyć z tym, e, ale ma trochę problemów. Tor został zrzucony do tego wszystkiego. No i teraz eko zostało zniszczone po całości, no może nie do końca, dwanaście S C V-ek padło, trochę chyba Marinesów też oberwało. Nerchio potrzebuje kolejnej dużej porcji. Uuu, jedna mina wystrzeliła, miny już czekają, no więc Polak wychodzi na prowadzenie z eko pierwszy raz chyba w dniu dzisiejszym. Tu by się bardzo ultraliski przydały, znowu banelingi od tyłu próbują się wturlać, dużo tych bane'ów, dużo mutali, ale dwa tory są rozstawione, nie wiem, jak to będzie dalej wyglądało, coś się dzieje, piechoty trochę jednak się ostało, tor się również ostał bane'em w tą piechotę, ładne połączenie. I medivaki, to jest numer, to jest ważna sytuacja, zniszczyć jak najwięcej teraz medivaków, póki jest do tego, kiedy jest opcja, ale Nerchio stracił za dużo już mutali, dwadzieścia dziewięć straconych, aktualnie posiada ich tylko dziewięć sztuk, trochę lingów, za dużo jest tej całej piechoty Dayshiego. Na szczęście miny zostały zniszczone, prawie wszystkie, tylko jedna została. Um, tutaj trochę oczywiście, jak już powiedziałem, te eko oberwało, lingi chciały obiec, to zostały jednak przechwycone, trzeba się wycofać jak najszybciej. Ładnie creep jest u góry rozprzestrzeniony, przynajmniej tędy nie uda się zaskoczyć w żaden sposób Polaka. Ma chwilę Nerchio, żeby odsapnąć, ale jego zaopatrzenie armii i tak jest słabsze i mniejsze do tego wszystkiego. Właśnie jak to jest trzy trzy, a Nerchio jedzie na tych swoich dwa dwa. Um, próba wbicia się gdzieś w eko albo złapania takich oddziałów, tylko brakuje banelingów. W tym wszystkim banelingi dopiero się gdzieś turlają. Zakopana mina, to za chwilę będzie bolało.
Bolało, ewidentnie. Nie widzę dużej opcji z tego. Coś pachnie mi tutaj tym, ekspansja u góry została zniszczona. Niestety będzie pewnie trzy trzy i emocje będą zbyt wysokie. Czy będzie Nerd, czy będzie Mana jako kolejny gracz? Mana wygrał już z Dejszym dzisiaj. Może kolejny raz spróbuje. No niestety wbija się Dejshi pod ekspansję Polaka, tutaj Banelingi próbują się gdzieś połączyć, ale za mało tego jest dwukrotnie, trzykrotnie chyba przed chwilą. Większa armia Dejshiego i mamy trzy do trzech. Oj, emocje będą wysokie. Oj, emocje za sekundę będą naprawdę, naprawdę wysokie. trzy do trzech.